Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Swoboda, a to jest moja przyjaciółka Magdalena Pietrasik. Razem bierzemy udział w zajęciach prowadzonych przez Towarzystwo Przyjaciół Dzieci w Siemianowicach Śląskich.
T P D jest organizacją, która nie przynosi żadnych zysków. Zajmuje się wypełnianiem wolnego czasu przez cały rok dla dzieci i młodzieży z Siemianowic Śląskich. A w czasie ferii i wakacji są organizowane wyjazdy krajowe i zagraniczne.
Włączamy się także w działalność na rzecz społeczności lokalnej. Dlaczego warto nam przekazać swój jeden procent?
Warto go przekazać, bo to dobry wydatek na wakacje dla dzieci i młodzieży z naszego miasta.